Cześć, więc tak, teraz na początku to będzie przeprosiny i ala życzymy, życzymy. I tak, przepraszam za mój wygląd, za mój strój, <laughs> jestem właśnie w piżamie, znaczy tak dokładnie teraz widać, że jestem w szlafroku. Więc nie zwracajcie proszę na to uwagi i nie piszcie mi w komentarzach, że jestem jakaś taka niezorganizowana i w ogóle. I tak, to będzie ale życzymy, życzymy. Bo co, mam tutaj ściągawkę, bo to będą dwa filmiki, bo będzie ala życzymy, życzymy i będzie outfit of the day imieninowy look do szkoły. Bo dzisiaj właśnie mam imieniny. <clears throat> I też sorki za mój głos, bo strasznie jestem zaziębiona po prostu. I tak, ale życzymy, życzymy. Na imieniny dostałam, poczekajcie chwilę, dostałam bluzkę. <clears throat> Na razie to tyle. Przed chwilą, no jest dopiero no za 5 dziewiąta, więc no. A i ten outfit of the day będzie jak będę szła do szkoły, bo mama powiedziała, żebym dopiero wtedy się ubrała, bo jeszcze wymnę, bo jestem tak prawie na galowo ubrana. I dobra, pokażę wam teraz tą bluzkę. Bluzkę dostałam taką. Tutaj ma takie jakieś takie... Ona jest taka właśnie dłuższa. Jak widzicie, jest taka tutaj dłuższa. Gdzieś tak dotąd. No i ona ma tutaj takie cekinki, jakieś, nie wiem... No jest kolorowa, ma jakąś babkę na tym, jakieś napisy. I teraz tak. Wkurza mnie to, że to są te wieszaki. I tutaj ma takie... Tutaj takie warkocze jakby. Można tak powiedzieć, że to jest warkocz. I tak, tutaj ma krótsze ramionko, a tutaj ma dłuższe i to bardzo fajnie wygląda. Więc jestem bardzo szczęśliwa z tego prezentu. Mama mi jeszcze kupiła te cukierki, bo też biorę cukierki do szkoły. I mam te cukierki z Biedronki. I tak, bo te ja właśnie te z Biedronki najbardziej lubię cukierki. I tak, to są Fantazja i one są tak, to jest jeden wam tylko taki pokażę. I to jest o smaku toffee, jest czerwono o smaku toffee. Nie wiem, po co ja wam to w ogóle mówię, ale dobra. Jest orzechowy, no orzechowy, jest zielony. Dalej. I właśnie ten zielony orzechowy jest najlepszy. Mam takie dwa najlepsze i jeszcze ten, a to nie jest właśnie ten najlepszy, ale to jest kokosowy niebieski. I teraz wam pokażę ten najlepszy. Najlepszy jest ten i ten. Czekajcie. <laughs> Najlepszy jest ten i ten. I ten jest waniliowy z chrupkami kakaowymi i jest po prostu wyśmienity. Te dwa są takie wyśmienite, że po prostu nie mogę na tego opisać. No i chyba tyle.
No tak, no i Outfit of the Day to będzie, no może taki troszeczkę dłuższy filmik, albo krótszy, nie wiem. No więc ja się już bardzo cieszyłam z tej, właśnie teraz pokażę wam metkę. Rodin SA. Tak. Więc jestem bardzo ucieszona, nie wiem w ogóle. Ucieszyłam się strasznie z tej bluzki, bo mi się bardzo spodobała. No i te cukierki to mogą być. Więc tak, mówiłam, jak już mówiłam, filmik zrobię dopiero przy wyjściu. Jak będę wychodzić, jak już będę się ubierać w krótkie itd. itd. No jak widzicie, robię teraz rano i nie ma sztucznego chociaż światła i jest git. Więc dobra, ja już muszę kończyć, pa pa.